A, będzie, twoje będzie ostre, co?
Będzie.
Jedna, druga, trzecia.
I od razu widać, kto prowadzi tą furę. <laughs> Bad boy.
Sześć i sześć.
No to tak średnio on prowadzi, widać. Ale ma grilla za to na pacy, słuchajcie. Idziemy na obiadek. To była taka fajna kuchnia, taka kreolska, gdzie podawają jambalaje, ale chłopaki nie wiedzą, co to jest jambalaya i nie chcieli iść, ale ja sobie pójdę najwyżej jutro sam. Jambalaya. O, słyszycie? Jedzie chyba jakaś policja, jakiś pościg jest. Myślicie, że będziemy zaraz w G T A? O, jedzie. Nie, to karetka jedzie. Nie wiem. Ale zobaczcie, jak pięknie wygląda. Taki charakterystyczny właśnie taki widok takich przedmieść amerykańskich. Domek taki pięknie przystrzyżony, z pięknym trawniczkiem, z krzyżowanką, Madison Street. Kurczę, to jest klimat. Kiedyś się tu przeprowadzę. No, tu jest polecana burgerownia Jack Brown's. Ja sobie zamówiłem, a to są burgerki, zobaczcie, cenowo, jak to wygląda. To jest klasyka burgerownia zwykła. Ja zamówiłem sobie szokera i zobaczcie, dziesięć dolców za bułę. Zobaczymy, jak ta buła jest duża, jak to wygląda, ale dziesięć dolców to mniej więcej jak u nas teraz burgerki chodzą. Zobaczymy, jak ten burgerek będzie wyglądał.
Ja chciałem mango, ale on, on
Teraz przyszło moje zamówienie, zaraz zrobimy wielki unboxing burgera, ale już widzę, że to malizna.
To będzie taki.
No. Słuchajcie, nie ma tutaj zbyt dużo towaru napchane. To jest palec dla porównania. A jak smakowo oceniacie?
Okej.
Frytki dobre. Hiszpańska mucha. Nie, no burger naprawdę dobry, tylko no niewielki, ale faktycznie godne polecenia, bo naprawdę dobre jest. Fiat, Fiat. To jest dopiero egzotyka tutaj. Ale zobaczcie, to jest posprzątane. No jest cały czas pod wrażeniem tego, jak to jest czyściutko. <laughs> Zobaczcie, zwykłe miasteczko. Jakieś kwiatki sobie wiszą. Coś pięknego. Ale fura, kurde. O, u nas takich nie ma, tutaj to jest norma. Coca-Cola, Super Duty. Zobaczcie, Red Bull. Nie wiem, czy u nas taki jest. Peach Nectarine. Wydawało mi się, że taka, tego koloru puszka u nas była, ale czy ona była o, o, o smaku Peach Nectarine? Nie przypominam sobie, co to było właśnie u nas.
To ciekawostka taka, w sklepie nabyłem seven Up Cherry. Nigdy tego nie widziałem. Czyli wielki zbiornik dwulitrowy, mniejszych nie było. Nawet dobry, taki delikatny smak, nie takie bardzo słodkie, bo widziałem jeszcze była wersja Zero Sugar. No, ale kupiłem taką zwykłą, no i nie jest to taka mega słodka, no ale dobre, ale czuć tą chemię, no. Co tu się oszukiwać. I wjechało amerykańskie śniadanie. Waffles.
Szósty raz z rzędu.
Szósty raz to samo na śniadanie. I są na śniadanie placki ziemniaczane i to w dwóch formach. Jedne chyba smażone na smalcu, a drugie normalnie na jakimś oleju.
Do oleju.
Oj, Boże, Boże. Ale ja lubię placki. Zobacz, jakie takie fajne osiedle, domki takie. Cisza, spokój. Przyczepy kempingowe, Ameryka. Ej, zobaczcie, tutaj są takie kaczki jak w Europie takie. Wyglądają tak samo jak nasze. Może przyleciały. I pod spodem tu pływają sumy ludojady.
Masz krewetę jakąś? A, krewetę.
Tak, bo to jest pizza Cajun.
Aha.
Czyli też jest, są kawałki suma też tutaj ponoć gdzieś.
Że ją robiło.
Zobaczcie, to jest pizza moja. To jest pizza Irka. Ale Irek jest dwa razy mniejszy ode mnie. trzydzieści dolków wejście do muzeum. Jest tutaj trochę eksponatów. Saturn jeden. No, może być ciekawie. Zobaczymy.
Duży to on nie był. Z całym układem, układem tak.
No, duży nie był. I ma brudne kolana. Się musiał wypierdzielić na tym księżycu. Gordon. Gordon. Nie dbał o ten mundur w ogóle. No i są. Zbiornik paliwa i dwa boostery. S S T S. Space Transportation System dla promu kosmicznego. Były jeszcze zdjęcia, że kiedyś to był na górze przytwierdzony prom kosmiczny, ale coś tam go rozebrali. Nie, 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 nie doczytałem dlaczego. A na złom pewnie. Ale to jest bydle wielkie. Ja pierdzielę. I przyczepiacie do tego prom i lecicie w kosmos. To jest kurde, odwaga. Goście musieli naprawdę wyhodować potężne jaja. To jest bardzo ciekawy samolot. To jest Gulfstream dwa, o ile się nie mylę, który był przerobiony tak, że połowa kokpitu była normalnie samolotem, a połowa kokpitu to był jakby prom kosmiczny. I ten samolot jest tak przerobiony, że służył do, po-, do podejść, żeby pilot promu kosmicznego mógł sobie wyćwiczyć jakby wizualizację podejścia, dlatego że po-, ścieżka podejścia zwykłego samolotu to są trzy stopnie, są trzystopniowe ścieżki podejścia, natomiast prom kosmiczny miał ścieżkę podejścia dwudziestostopniową, żeby ten samolot n-, nie rozpędzał się na takiej stromej ścieżce schodzenia, był tak przerobiony, że podejście na dwudziestostopniowej ścieżce podejścia robiło się z wypuszczonym podwoziem i z włączonymi rewersami. Niesamowite.
To jest sprzęt. O, tu jest chyba zdjęcie wnętrza kokpitu tego samolotu. To można zobaczyć. O, widzicie? Zobaczcie, tu macie normalnie wolant jak w prawdziwym samolocie. Natomiast ta część jest jakby kawałkiem promu kosmicznego z tym takim charakterystycznym wolantem czy joystickiem do sterowania promem. I tak samo hady są zrobione. Także taka ciekawostka. A tak wygląda normalnie. No i tu też chyba o tych rewersach piszą, a nie chcę się czytać. A, no i faktycznie to jest Gulfstream dwa. <laughs> Ja to się jednak znam na tej awiacji, to czasami sam siebie zaskakuję. Jest Saturn, tak, słyszę, słyszę. Saturn jeden i Saturn pięć. Tu na pierwszym tle jedynka, a tam w tle potężna, ogromna piątka.
Która wygląda na tym ujęciu pewnie mniejsza.
Która wygląda, jakby chyba mniejsza, ale to tylko po pozory. To tu, tu ma udawać księżyc chyba. Coś. Jest lądownik i flaga. No, to jeden i jedzie. O, a tak gorąco jest na dworze, że taka zimna kolka to tak pięknie zrobi na gardziołko. Ja postawiłem na amerykańskiego doktora Peppera. On mnie uleczy z tego gorąca, które tu panuje. No i tu się zaczyna prawdziwa wystawa. Saturn pięć rozkawałkowany na sekcje. I tu naprawdę widać wielkość, jak potężne to jest bydle. Jest po prostu masakra, tego się nie da opisać, co, <laughs> co oni wtedy zrobili. I na szczycie tej wielkiej, potężnej rakiety wsadzili kilku gości i wysłali na księżyc. Unbelievable. To jest symulator kapsułki Merkurego. Piękne brązowe panele. Kobiety lubią w brąz. Tutaj zobaczcie. To jest druga sekcja <clears throat> Saturna pięć.
I tutaj sekcja trzecia. Jeden silnik. I zobaczcie, co tam stoi w rogu. Lądownik. Lądownik księżycowy. Moduł dowodzenia. Apollo szesnaście, ale zobaczcie, oryginał, ja pierdzielę. Fajnie to wygląda, co? I on jest, zobaczcie, tutaj ze spadochronem. Spadochronik. Jest i lądownik. I jest rower. Ale bym jeździł. Jako że jesteśmy w południowym stanie, kuchnia Cajun dzisiaj wjedzie na grubo.
Powiedz, że aligatora zrobił.
Aligatory, raki, wszystko co pochodzi z bagien.
O, patrz, mają skórę z barana.
Podzielę.
I wjechał voodoo burger z rakami. Tutaj widać kawałki raków i fryteczki. Pewnie będzie przepyszny. To jest naprawdę super burger. Pycha. Nie wiem, czy warto przylatywać do Alabamy dla niego, ale na pewno jest dobry. To jest Church Street i na Church Street jest wiele kościołów. To jest chyba jeden z nich. Patrz, jaka wielka flaga Ameryki. Krzyż Południa. <laughs> Są historyczne wagony. Tutaj jest parowozownia, tylko że ta parowozownia, z tego co widziałem, to jest przerobiona na jakąś salę bankietową chyba. Ale ładnie odrestaurowane, zielone trawniczki. Tu jest, no i tu jest obrotnica. Czyli to ewidentnie była parowozownia kiedyś. Jest obrotnica. Właśnie padło pytanie, jaki tu jest standard torów, taki jak u nas. I u nas jest ile? tysiąc czterysta sześćdziesiąt milimetrów? Standardowy?
Nie wiem, ale pierwszy raz widzę okrągłą szynę.
To też tak wygląda.
No, no jeździ po szynie, nie? Tutaj.
Ale po jednej.
Po jednym. <laughs> No ja bym raczej mu dał już lata sześćdziesiąte, siedemdziesiąte, nie?
Tak
Ale fajne. O, jest ciuchcia nawet taka a la western. Takie stare dystrybutory antyczne paliwowe. Fajny klimat.
Tu widać, że jest stacja. Budynek sta- stacyjny, Huntsville. Ale nie. Tutaj trochę takiego współczesnego złomu stoi. Jakieś wagony nowoczesne. Na bocznicy, tam z tyłu. No, kolejowe klimaty. Zobacz, dziewięćset czwarty rok. Stare. Takie małe muzeum, ale tu absolutnie nikogo nie ma. Jesteśmy w takiej meksykańskiej knajpce, Taco Mama. Ciekawe jedzonko, fajne sosiki. I cenowo jak to wygląda? Nie jest źle, że to też ceny takie powiedzmy, aha, bo to jest tył. Ja sobie zamówiłem quesadillę, no, po dwanaście dolców.
Trochę konia <coughs> nam załadowali z piwem, bo dali nam zero trzydzieści trzy.
Więc, no widzisz, no. <laughs> No, burrito. Zobaczymy, jak będzie wyglądać jedzenie. Wjechała quesadilla, mac and cheese. Tak jak tu mówią, że kawał obywatela więcej będzie <laughs> wiezionego do Polski. <laughs> Oj, tam pójdę na siłkę.
Piętnastkę ci nalimy.
Tak? Agent niezły.
Quesadilla.
Zaczął dogadywać się.
Jest oczywiście miła kobieta.
Śniadaniowe wafelki. Szczerze powiedziawszy, już mam dosyć tych wafelków śniadaniowych, a dzisiaj już ostatni raz. Lecimy do Europy, gdzie na śniadanie są normalne rzeczy, a nie gofry.
Francuskie będzie śniadanie.
Będzie francuskie śniadanie, w sumie to też kijowe. Jesus. <laughs> Co za życie.
Najbliższe najlepsze śniadanie będzie w Polsce.
Tak, w sumie jak wrócimy do Polski, dopiero będzie normalne śniadanie. No,
I don't know why I was just gonna go that way.
jest i Cargolux. I jakieś złomki tutaj, Beechcrafty.
Walnut Ridge, uh, Dogwood.
Nie ma czegoś. Eight knots. V one, rotate.
No, jesteśmy we Francji. I koniec amerykańskiej przygody. Czas do domu. Śmigać. Zobaczcie. Francuska przygoda się zaczyna. A tam w polu się pasą jumbo jety. Lekko przechodzone.